Cześć, witaj w trzeciej części odcinka dotyczącego cienia w podcaście SelfFlow, czyli sztuka prostego życia. Obiecałem, że w tym trzecim odcinku pojawi się postać, która jest takim reprezentantem archetypu cienia i jest to Batman. Jeżeli masz zaciągnięty hamulec ręczny, to dodanie gazu nie pomoże. Audycja SelfFlow pozwoli Ci się zatrzymać, sprawdzić, co Cię blokuje i ustalić, w którym kierunku zmierzasz. Jeżeli chcesz lepiej radzić sobie ze stresem, zbudować odporność psychiczną i odkryć dźwignię, dzięki której Twoje działania staną się skuteczniejsze, zapraszam do wspólnej podróży. Batman jest ciekawą postacią archetypową, która standardowo jest uznawana za pewnego bohatera, natomiast jak poznamy intencje twórcy Morrisona, jego tak naprawdę bohater pozytywny jest zupełnie inny, ale o tym za chwilę. Podam też dalsze materiały i książki, które do pracy z cieniem mogą się przydać w Twojej samodzielnej pracy chociażby. Więc na początek rys psychologiczny. Jeżeli chodzi o Bruce'a Wayne'a, głównego bohatera, no to cechuje go to brak głębszych relacji z ludźmi, jest powściągliwy, można powiedzieć, że jest takim typem stoika, który kontroluje swoje emocje. Ma w sobie wiele resentymentu do tego, co się stało, czyli targa nim poczucie winy i odpowiedzialność, przed którą ucieka z powodu śmierci swoich rodziców. To, co się staje jego obsesją, to to, że boi się, że niewiele różni go od tych, z którymi walczy. To, co się przejawia przez cały film, jest to, że rozpamiętuje stratę i nie umie się z tym pogodzić. Bruce Wayne postrzega Batmana, czyli tą postać, którą wykreował, jako alter ego, czyli lepszą część siebie, kogoś, kim chciałby być w całości, czyli oddzielił od siebie pewną część, pewien archetyp cienia i nadał mu własne życie. Bruce Wayne jest w tej postaci Batmana człowiekiem doskonałym emocjonalnie, bo bezemocjonalnym, nieodczuwającym emocji, bądź dobrze się kontrolującym.
Czuje się kimś, kto nie tyle przepracował swoje traumy, ale całkowicie się od nich odciął. Być może w twoim otoczeniu są osoby, z którymi rozmawiasz na tematy trudne dla nich i czasem mówią, że ja się od tego odciąłem. I czasem jest to sygnał przepracowania ich, ale często jest to właśnie moment, kiedy ten cień się przebija właśnie w związku z jakąś traumą czy jakąś trudną sytuacją życiową. Mimo że Bruce Wayne wykreował taką postać, to w głębi czuje się niedoskonały, bo w środku jest małym chłopcem, który wciąż tęskni za swoimi rodzicami. Jaka jest idea tego filmu? Może taką nieoczywistą, bo oczywistą jest walka ze złem, natomiast jeżeli zajrzy się nieco głębiej, no to jest to konfrontacja właśnie ze swoim cieniem. Jest to film, w którym mężczyźni też mogą poeksplorować dzięki temu pewne swoje obszary, natomiast kobiety również mogą się przyjrzeć tej części anime, czyli tej części męskiej części w sobie, tej, która właśnie jest właśnie silna, mocna, agresywna. Ten film pozwala też na konfrontację z cieniem w tej odsłonie. Można powiedzieć, że persona, którą tworzy Bruce Wayne, to jest atrapa społeczna. To taka wydmuszka, która ma utrzymać w ryzach jego życie społeczne, czyli chodzi do pracy, wykonuje ją regularnie. Jest to taka postać, która ma zapewnić na zewnątrz jakieś swoje ramy. I to, że w różnych sytuacjach ściera się z psychopatami, to te psychopatyczne istoty, osoby, to tak naprawdę kontakt z tymi psychotycznymi personami to konfrontacja z własnymi wypieranymi popędami. To, co warto zwrócić uwagę, co przejawia się również przez film, to jest spojrzenie na jego wypartą seksualność, która właśnie została odrzucona na rzecz walki z przestępczością. Tu widać, kiedy silne doświadczenie z dzieciństwa wykreowało powstanie takiego cienia, który blokuje swobodny kontakt z kobietami. Dla Batmana seks i intymność nie istnieją. Manifestują się jako coś niestosownego, brudnego, zdrożnego względem tego, co sobie obiecał, aby nie powtórzyła się tragedia, której doświadczył.
Więc widać, jak on wiąże te dwie rzeczy i jak ten wzorzec z dzieciństwa pracuje. I rolą Batmana, rolą tej persony jest stawienie czoła tym pokusom, jeżeli chce być liderem słabych, potrzebujących, uciśnionych. I tutaj drugą postacią, która jest w równowadze dla niego, jest postać Jokera. Joker, błazen, w nomenklaturze archetypowej można by powiedzieć, że jest to trickster. Trickster to jest pewien archetyp boga żartownisia, półboga lub śmiertelnika, który przeciwstawia się ustalonym normom, który działa wbrew ustalonemu porządkowi, który kwestionuje status quo. I właśnie tym jest tutaj w tej roli Joker. Jest jednocześnie ucieleśnieniem tego, czego Bruce Wayne boi się w sobie najbardziej. Tego, czego w sobie nienawidzi i odrzuca. To, co odróżnia Jokera od Bruce'a, od Batmana, od postaci Batmana, to to, że Joker pozwala sobie na swobodne wyrażanie złości. To, co ciekawe, na pierwszy rzut oka może nie jest widoczne, to, że clown zaprasza Batmana, żeby wreszcie się poddał tym instynktom i zachował się jak człowiek. Prowokuje go do tego, żeby uległ jakiemuś uczuciu. Ten dualizm tych dwóch postaci jest tutaj nam po to stworzony, żeby łatwiej było dostrzec te różnice, jakie oddzielają te dwie, można by powiedzieć, osobowości. Grant Morrison, czyli szkocki twórca komiksów i między innymi Batmana, dokonał rewolucji w sportretowaniu Jokera, sugerując, że jest on zdrowy na umyśle. Opisał go jako człowieka XXI wieku, który radzi sobie z nadmiarem bodźców poprzez zmianę osobowości. Takie przekolorowanie też nam pozwala dostrzec, taka hiperbola pozwala nam dostrzec wyraźniej tę właśnie osobowość. I Batman ukazuje jeden z mechanizmów ego, radzenia sobie z cieniem poprzez wyprojektowanie cienia na innych. To znaczy musi walczyć ze złem. Złem jest Joker, ale też inne czarne charaktery, dlatego że nie chce zauważyć też tego w sobie. Wtedy, jeżeli wyprojektowujesz cień na innych, trudno jest zauważyć cień w samym sobie. Perspektywą ciekawą jest to, że projekcje naszych cieni stają się trudne do zauważenia przez nas samych i tworzą Projekcje zmieniają nasz świat w replikę takiej swojej własnej nieznanej twarzy, według Junga. Kim jest wróg dla Batmana? Wróg uosabia to, czego nienawidzimy u siebie, to, co w sobie gardzimy. Jeżeli chodzi o innych wrogów, to poznanie cienia jest niezbędne w celu dalszego rozwoju psychologicznego. Potrzebne jest do tego, żeby odnaleźć swoje miejsce w społeczeństwie i przy integracji cienia, przy poznawaniu okazuje się, że te persony, które Batman na swojej drodze spotyka, to nie są źli ludzie, to są persony, które uosabiają człowieka i jego przywary, jego słabości. Dlatego przez kontakt ze swoim cieniem możesz przekonać się, kim naprawdę jesteś i jakie jest twoje miejsce w świecie. To tyle na temat archetypu cienia na przykładzie postaci komiksowej, jaką jest Batman. Ona doczekała się wielu ekranizacji. Ja zachęcam ciebie do spojrzenia na ten film pod tym kątem, który może pokazać cienie ukryte właśnie w tobie. I jeżeli chodzi o dalsze materiały do własnej pracy, to moją uwagę przyciągnęły dwie książki, które mają dosyć dobre opinie, rekomendacje też wśród znajomych, którzy wykonują pracę psychoterapeutyczną, ale też trenerów personalnych. Pierwszą jest Praca z cieniem Kayla Shahin. Jest to taki podręcznik, może nawet zeszyt ćwiczeń i okazuje się, że praca z tą książką pozwoli ci na poznanie wytycznych do odkrywania ukrytych aspektów twojej psychiki związanych z cieniem. Pozwoli na przepracowanie negatywnych wzorców w pozytywny rozwój, czyli przekucie tego, co jest trudne, w to, co jest przydatne we wzroście. To jest dziennik, który zawiera w sobie praktyki terapeutyczne, poprowadzi cię w świat ukrytych aspektów osobowości, konfrontacji z ciemną stroną, po to, żeby dać przestrzeń do akceptacji. Druga książka to Praca z cieniem, angielski tytuł Shadow Work, autorstwa Jora L. Caraballo. Tę książkę czytałem w formie audiobooka. Jest to praktyczny przewodnik po tajnikach pracy nad własnym cieniem, nad ukrytymi częściami własnej osobowości, takie jak ból, trauma. Mi ona pozwoliła wyjaśnić, co jest cieniem, a co cieniem nie jest, jakie są korzyści z pracy. Sam autor jest licencjonowanym terapeutą. Tam w książce szczególnie fajnie się ją w postaci audiobooka słucha. Są w niej zawarte medytacje, które pozwolą ci dotknąć pewnych obszarów i uświadomić sobie, zaprosić do głębszego poznania siebie. I to są dwie pozycje, które mógłbym polecić.
I jest to trzeci odcinek z serii Pracy z cieniem. Zapraszam Cię do wysłuchania dwóch poprzednich, jeżeli nie miałeś jeszcze okazji. A praca z cieniem jest to praca rozwojowa, praca, która pozwoli Ci żyć spokojniej, która pozwoli Ci poznać to, kim naprawdę jesteś, pozwoli Ci zrobić pierwszy krok w kierunku odblokowania pewnych zasobów energii, pozwala na nowo zaadresować te zasoby, które do tej pory uważałeś za wyparte, za niedostępne dla ciebie, albo za takie, które są negatywne. Zadaniem jest tutaj znalezienie ich pozytywnego zastosowania i na nowo zintegrowanie, czyli włączenie do twoich zasobów, do twoich narzędzi, które pozwolą ci iść spełnionym życiem, realizować swoje pragnienia, czy realizować swoje potrzeby. I tego ci życzę, a jeżeli jesteś zainteresowany współpracą, pozostawiam też kontakt do siebie. Zapraszam do podzielenia się refleksjami. Jeżeli czujesz potrzebę, możesz dać mi informację zwrotną i napisać wiadomość na maila stressflow@gmail.com bądź na stronie fanpage pod tym samym tytułem StressFlow. Dziękuję za dzisiaj. Przypominam, że jeżeli popierasz moją inicjatywę, zapraszam do postawienia wirtualnej kawki w serwisie Buy Coffee. Link zamieszczę w opisie. Środki uzyskane tą drogą zamierzam reinwestować w narzędzia, które pozwolą mi nagrywać jeszcze w lepszej jakości. Dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie tego podcastu. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie przydatny. Podziel się tym, jeżeli coś odkryłeś dla siebie i zapraszam do następnych odcinków. Trzymaj się. Cześć.